Cześć, tu Roki. A to jest pierwszy odcinek z serii Przypadkowe gry. Yy, poczekajcie, sprawdzę, jak się dźwięk nagrywa. Dobra, wezmę trochę przyciszę. Dobra. Teraz powinno być dobrze. A jak z klatkami? Dobra, zaraz może się ustawią. Yy, ogólnie na czym będzie polegała ta seria? Ta seria będzie polegała na tym, że po prostu gram w przypadkowe gry, jakie znajdę, albo coś. No i w sumie to tyle. Miałem pominąć. Yy, poczekajcie, może coś z klatkami zrobię. Chociaż... Dobra, poczekamy. Co tu teraz? Okej, graj. Ogólnie ja nazywam się Merfon, jestem królewskim doradcą. E, jak mnie boli, słuchaj Mervin, Merlin, czy jak ci tam, gdzie jestem i co na mojej głowie robi ta blaszana puszka? Wow, naprawdę mocno cię uderzyła w głowę w ostatniej bitwie, ale z czasem wszystko sobie przypomnisz. I to znaczy... Co to znaczy blaszana? Masz na sobie zwyczajną rycerską zbroję. Królewski doradca, zbroja, o, dzięki ci, Mary, za zaplanowanie niezapomnianych wakacji. Nie będę czytał na głos, sami sobie przeczytacie, dobra? Um, tak. No i dobra. No, nie no, zaraz wrócę. Dobra, nic więcej nie zrobię. Oj, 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 oj. O. Mm. Opcje. Jak myślicie, to coś da, czy nie? Zobaczymy. Nie zbyt, ale chyba trochę. Dobra, mm, mieliśmy zebrać pomidory. Ogólnie ta seria będzie polegała na tym, że znajdę jakieś przypadkowe gry, nie wiem, na internecie czy gdzieś i w nie gram. Ym, I w tą grę, w tę grę, tak? Chyba tak. Yy, nie będę grał za długo, ponieważ ona kosztuje, a mam pół godziny próbnego okresu. Ym. Zbudować trzy domy mam. Nie mam dziesięciu drewna. Potrzeba czterdzieści.
No i te, tak sobie tutaj ten, no, spraw- mm, znalazłem. No i teraz mam. Jej. Mm, potrzeba pięćdziesięciu. Dobra. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Mm. Wbiłem sobie palca. To jest chyba ciekawe, prawda? O, dobra. Tutaj zbudujcie jeszcze. I powinniśmy zaraz skończyć. Ja te F P S już schowam, bo mniej więcej są już dobrze. No. I tak właśnie jak mówiłem, ten odcinek maksymalnie pół godziny będzie trwał. Już jest czas. Jej, zrobione. Ura, wszyscy się cieszą. Um, no. Teraz dalej graj. Um. Lol. To jest jakaś magia. No naprawdę. To pewnie jestem ja. Tu uwolnij sobie tego. Niech się cieszy. Tak, tak, tak. Potrzeba pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. Tak. I tak. Stać mnie tylko na jedno, ale dobra. No. To trzeba jeszcze. Mm. Nie wiem, co mówić tak ogólnie. Zbytnio nic ciekawego nie mam. Jej, jestem rycerzykiem, który rzuca magię. Potrzeba dochód. Zaraz cię uwolnię, spokojnie.
Już zaraz. Tak, tak. Mm, mało many już mam. A, a dokładnie nie mam w ogóle many. Ale taki szczegół. No, dobra. <clears throat> I już go uwolni. I to będzie na tyle. Jej, wszystko zrobione. Jak ja się cieszę. Zamknij. <clears throat> Graj. Przepraszam. Yy, czekajcie. Aha. Okej. To weź może najpierw tak. Um, co ja chciałem powiedzieć? Już nie pamiętam. Oj, znowu klatkuję, to niedobrze. Mm, nawet bardzo niedobrze. No ale cóż. Mm. Wezmę sobie jeszcze drugiego. Tutaj, żeby szybciej mi robili to wszystko. Będzie dobrze. Mm. Teraz wybudujcie to sobie. Znaczy wybuduj. No. Ty zbieraj, ty idź tu. Gobliny kradną złoto, kliknij na raz, żeby go przegonić. A i nie walczy. Ale ogólnie przyjemna gierka, podoba mi się. Nie wiem jak wam. Ocencie ją w komentarzach. Mm. Oj, oj, oj. Nie, jeszcze nie mogę. To weź tutaj.
Tak, tak. Idź szybko, on kradnie złoto. I po nim. Dobra. Zbuduj to. Ty idź wykopać to. Ty idź przegoń tego. I wszystko będzie w porządku. No. Teraz tak już będzie po wszystkim. Jej, wygrałem znowu. Jak fajnie. Dobra, lecimy następne. Yy. Dobra. Magia. O, spoko. To jest tak, tak. Potrzeba sześćdziesiąt, tu pięćdziesiąt. Pójdziemy tu. O, dobra. Mm. Trzeba pięćdziesiąt, żeby naprawić. To dużo nie jest. O. Dobra, weźcie wszystko, zbierzcie. Tutaj sobie zbudujcie domek. I wszyscy będą szczęśliwi. I jeszcze to zbierzcie. I tu. To. Niech będzie to. Można rozbudować dom, ale fajnie. Um. Oj, znowu ścina. Hmm. Tu jeszcze będzie to. Tu tak, tu tak, tu tak, tu tak. Mm. Tak, tak, tak.
Mm. Most już można zbudować sobie. Jej, rozbudowany domek. Jak fajnie. Yy, jeszcze dwóch potrzeba. To znaczy, że trzeba tak. Tak. Coś jeszcze? Chyba nie. Tak, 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 tak. Tak, tak. Róbcie wszystko. Wszystko naraz. Domek budujcie. No i już będzie po wszystkim. Przepraszam was za to cięcie, ale zabrakło mi miejsca na dysku i jak myślałem, że nagrywałem, to się okazało jednak, że nie nagrywałem. No i tak trochę tej misji poszło. Niestety. A to jest ostatnia misja, ponieważ mam mało miejsca na dysku C, a na D już w ogóle. No więc tak to wyszło. Tak, tak, tak i tak. No i co tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem, co jeszcze można. Hmm. Pam, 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 pam. Mhm. Tam, taram, tam, tam. Mm. Nie wiem, co można jeszcze powiedzieć. I przepraszam was za cięcie, ale jak kliknąłem ten przycisk, to trzeba. U, znowu ścina. O, wreszcie to zniknęło.
Hmm. Okej. Strasznie ścina. No ale nic dziwnego przy takiej ilości F P S-ów. No, dobra. Ale ja nie chcę, żeby przestał pracować. Ja chcę, żeby dalej pracował. Jeszcze to wybudujcie. Znaczy rozbuduj. No. Dobra, jedno już zrobione. Już tylko czekać. Dobra. Niestety skończył mi się czas gry, więc nie mamy już jak grać w nią. I w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli chodzi o ocenę gry, to dostaje ode mnie ona siedem na dziesięć. I myślę, że to będzie odpowiednia cena. Według mnie. Dobra. Trzymajcie się.